Kolejnym gołąbkiem jest gołąbek o numerze osiem dziewięć osiem. osiem dziewięć osiem, jest to bardzo fajny samczyk. Jest to bardzo fajny samczyk. Yy, mogę powiedzieć tak, ojcem tego gołąbka jest yy, gołąb, tata jego ma numer dwa dwa dwa, dwa cztery dwójki, czyli to jest syn, yy, to jest syn, yy, syn, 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 jakby to powiedzieć, syn mojej dwa dziewięć pięć sześć, starej samicy od wiosny. Yy, co tu będziemy dużo o nim mówić? To jest gołąb przede wszystkim na loty od takie, najlepiej to leci trzysta pięćset. To jest jego domeną. Yy, w tym roku ten gołąbek zrobił dziewięć, już szukam właśnie te konkursy. Yy, czy dziewięć, osiem, dziewięć, osiem mi się myli. osiem, osiem konkursów ma. osiem konkursów ma zrobione. Yy, i, i co? Już. Aha, bo tu dwa razy przeskakuje lista. Się tak patrzę na tą listę, co mi tutaj wyskakuje. sześćset dwadzieścia cztery miał dziewięć, tak. osiem konkursów, bo dziewięć, tak, osiem konkursów ma. I, i, i co? I co? I to jest półbrat pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tata jest dwa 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 dwa, a mama jest pięćdziesiąt, a mama jej, jego jest matka pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Czyli stara, stara Stiensuwa i takiego gołąbka. On fajnie mi latał za młodego, za roczniaka. Takie te loty krótkie leciał super. Także to jest jeszcze jedyny taki egzemplarz z mojej, z mojej tej starej Stiensuwy. Także mówię, półbrat pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Uniwersalny, bardzo uniwersalny gołąb. To nie jest jakiś sprinter czy coś, tylko to jest gołąb naprawdę uniwersalny. Także polecam, fajnej budowy. One w ogóle są wszystkie, no, no bez zarzutów budowa, także tu nie ma gołębia, żeby miał jakąś budowę kiepską, czy coś mu tam wystawało, czy mu coś wisiało. One są wszystkie jak łódka.